Pamiętam, że toczyły się ożywione dyskusje. Nie mieliśmy broni. Masy żydowskie i ich przywódcy żyli iluzją i nie popierano nas. Polskie podziemie całkowicie nas ignorowało. Chcieliśmy robić wszystko dla ratowania ludzi. Próbowaliśmy wyprowadzić tylu warszawskich Żydów, ilu się dało. Chociaż zastanawialiśmy się, czy jest sens zajmować się ratowaniem jednostek, gdy miliony szły na śmierć. Wszystkim nam przeznaczony był jednakowy los i dlatego musieliśmy być z naszym ludem do końca. Musieliśmy zorganizować opór. Wielu Żydów nie wierzyło, że wywożeni idą na śmierć do komór gazowych. Jeden z naszych, będący wysłannikiem partii Bund, potwierdził tę informację. ŻOB podjął wtedy decyzję o rozprowadzeniu ulotek informacyjnych. Żydzi, wiedzcie, deportacja to Treblinka, Treblinka zaś to śmierć. Nie polegajcie na kartach pracy. Ukryjcie dzieci i starców. Młodzi, brońcie się wszelkimi sposobami. Przynajmniej utrudnijmy mordercom ich zbrodnicze działania. Nie bójmy się, że nas schwytają i rozstrzelają. Lepsza śmierć od kuli w getcie niż zagłada w Treblince. Ach, pierwsza akcja zbrojna. Pamiętam to jak dziś. Mieliśmy do dyspozycji tylko dwa stare rewolwery. Jej ofiarą miał paść komendant żydowskiej policji w getcie, Józef Szeryński. Kiedy Izrael Kanał oddał strzał do Szeryńskiego i chciał strzelić jeszcze raz, rewolwer się zaciął. Strzał obudził żydowskich policjantów. Natychmiast otoczyli Izraela, lecz on swym zepsutym rewolwerem groził, że każdego, kto będzie próbował się do niego zbliżyć, zastrzeli. Policjanci się wystraszyli i dlatego Izraelowi udało się uciec. Ponieważ uciekał w kierunku bramy getta w nalewkach, rozeszła się pogłoska, że zamachu dokonał Polak, który wszedł do getta wysłany przez PPS. Początkowo polskie podziemie całkowicie nas ignorowało, ale udało nam się nawiązać kontakt z Armią Krajową. Wielką rolę w tych dwustronnych negocjacjach odegrali Marek Edelman oraz mój mąż, Izak Cukierman. Poza tym przy wznowieniu kontaktów z AK pomagała nam Polka, Irena Adamowicz, żarliwa katoliczka, weteranka polskiego ruchu harcerskiego. To ona przejawiała wiele sympatii dla ruchu wyzwoleńczego, zorganizowała spotkania działaczy AK z naszymi przedstawicielami po aryjskiej stronie. Kiedy Niemcy wkroczyli do getta, postanowiliśmy nie wychodzić i nie atakować na ulicy, lecz czekać, aż wróg sam do nas przyjdzie. Przypuszczaliśmy, że Niemcy nie będą zbyt ostrożni. Nie wiedzieli bowiem, że oczekujemy ich z bronią w ręku. Istniała szansa, że uda nam się ocaleć dzięki ich zaskoczeniu. I jak się okazało, przyniosło to efekt.
Nasz zbrojny opór miał być źródłem nadziei dla przyszłych pokoleń. Niemcy wytracili miliony Żydów, lecz nie zmogli nas. Nawet wtedy, gdy został ogłoszony koniec operacji likwidacji ostatnich Żydów. Przecież po naszej śmierci nasze czyny żyć miały po wieczne czasy. Ostatkiem sił Żydzi szukali ratunku, poruszając się między gruzami i płomieniami. Ogień wyganiał ich z kryjówek i podziemnych bunkrów. Wielu spaliło się żywcem lub udusiło od dymu. Inni, mężczyźni, kobiety i dzieci, wychodzili z resztkami jedzenia z bunkrów. Matki trzymały na rękach niemowlęta, większe dzieci wlokły się za rodzicami ze smutkiem i rozpaczą w oczach. Wszyscy poruszali się, szukając ratunku za każdym stojącym jeszcze murem, stertą gruzu niepochłoniętą przez ogień. Kto może opisać rozmiar tej rozpaczy i ten strach błądzących wśród płomieni Żydów? Getto płonęło. Dniami i nocami ogień pożerał budynki. Dom za domem, ulica za ulicą.